Siemanko, siemanko, ja nazywam się Diabeł, a wy oglądacie Blockchain Gaming News, czyli przegląd tego, co się wydarzyło w ciągu ostatnich tygodni w gamingu. Zapraszam was do oglądania od deski do deski, bo nigdy nie wiecie, na jaką perełkę możecie trafić. No to co? Lecimy z tym koksem. Na starcie dzisiejszych informacji gamingowych wziąłem pod lupę projekt Alterverse. Tutaj macie teraz krótki podgląd na tą pozycję gamingową. Jak widzicie, budowany jest na Unreal Engine, natomiast to nie jest całkowicie nowy projekt. On wcześniej był tutaj tworzony na Engine'ie, no i zauważyłem, że jest jakiś wstępny romansik z Polygonem. Zobaczymy, czy tak jak inne projekty gamingowe z Engine'a, również Alterverse pojawi się na Polygonie lub na innym blockchainie. Nie o tym dzisiaj chciałem poruszyć. Nie wiem, czy pamiętacie moje filmy z aplikacji Move to Earn, w której pokazywałem, że idealnie by było, gdyby te aplikacje dogadały się z firmami, które produkują na przykład odzież sportową, obuwie czy inne akcesoria, bo to by była idealna przestrzeń marketingowa, reklamowa, ponieważ docierałoby to idealnie do osób, które byłyby tymi rzeczami zainteresowane. No i w taki sposób właśnie pomyślało Alterverse i Scuti. Na pewno zapytacie, co to jest te Scuti, więc już na starcie wam tłumaczę. Jest to marketplace dla osób zainteresowanych gamingiem. Jak widzicie, nie tylko rzeczy gamingowe są tutaj na platformie, no bo obuwie jakoś nie można przydzielić do tego, czy jest gamingowe, czy nie jest gamingowe. Natomiast ma to polegać na takiej zasadzie, że gracze we wszelkich różnych platformach będą mogli podczas grania zobaczyć, co może im się przydać, co mogą zakupić z potrzebnych rzeczy. No i tutaj ta platforma też poprzez swój token taki we-, wewnętrzny w tym e-commerce prowadzi taką lojalizację graczy, ponieważ z każdego zakupu skapie ci ten token Scuti. No i za pomocą niego też również kolejne rzeczy można nabywać, w odpowiedni sposób sobie wymieniać. I na czym polega ta cała innowacja, bo tak naprawdę każdy dowolny market mógłby trafić do Alterverse na ich billboardy. Tutaj o to chodzi, że Scuti zauważył, że oddzielne produkty są dedykowane do graczy. Oni nie potrzebują zbierać po ciasteczkach informacji, kto jest graczem, jakich urządzeń używa, co jest mu potrzebne, tylko poprzez gry, pojawienie się w różnych grach, a między innymi tutaj w Alterverse, czyli projekcie opartym o blockchain. Dzięki temu, że pojawiają się w takich przestrzeniach, no to dedykują tylko produkty do osób, które nimi w większości wypadków są potencjalnie zainteresowane, bo to my, gracze, jesteśmy zainteresowani jakimiś słuchawkami, klawiaturą czy innymi urządzeniami związanymi z gamingiem. Warto zauważyć, że Alterverse ma jakiś pomysł na budowanie tego całego metaversu, bo kolejne partnerstwo z platformą Rightstream, która buduje takiego launchpada dla projektów związanych z Web trzy i produkcją różnych filmów oraz projektów telewizyjnych. Bardzo fajne zdjęcie gdzieś widziałem tutaj na Twitterze odnośnie Alterverse, gdzie było pokazane, że takie filmy na przykład mogą być emitowane właśnie w metaversie i wydaje mi się, że w taki sposób budowanie partnerstwa i rozszerzanie właśnie tej pozycji o to, że możemy na przykład wejść do takiego metaversowego kina i obejrzeć sobie jakiś film, albo do metaversowego pubu i obejrzeć sobie mecz. Kolejnym ze starszych projektów, na które chciałbym zwrócić uwagę, budowanym na blockchainie WAX, jest Colonize Mars. Jak wiecie albo nie wiecie, była już jedna faza beta, teraz oni rozpoczynają kolejną fazę beta już dla nowej grupy graczy. No i dzięki osobom, które brały udział w pierwszej części fazy beta testów, udało się doprowadzić i polepszyć działanie rozgrywki, natomiast to nie jest jakby cały koniec. W czasie drugiej fazy rozgrywki beta testów gracze zamkniętej bety zdobędą osobne testowe tokeny Martia, no i też odpowiednie zasoby, które potem zostaną no oczywiście zlikwidowane, natomiast będzie można również korzystać z tych zasobów, które obecnie posiadacie, czyli z obecnych N F T-ków, no i z tokenów Martia. Oczywiście ci, którzy wezmą udział w fazie beta, oprócz tej specyficznej rozgrywki, która tylko będzie dostępna dla Was, będziecie mogli cały czas normalnie brać udział tutaj w tej mini grze, która jest dostępna dla wszystkich osób. Uczestnictwo w zamkniętej fazie beta testów nie zapewni żadnej przewagi, jeżeli chodzi o dodatkowe tokeny Martia i zasoby, natomiast zapoznanie się zawsze wcześniejsze z grą i to, co tutaj deweloperzy nam wprowadzą, zawsze pozwala nam na opracowanie odpowiedniej strategii. Bardzo fajnie nam się rozwija ekosystem Vulcan Forge. W ostatnim czasie padła informacja, że wchodzą również projekty związane z fantasy sportem. No i w tym wypadku przejmują projekt, który się nazywał wcześniej DeFi osiemnaście. Ten projekt zostanie całkowicie wchłonięty przez Vulcan Studio. Token zostanie zamieniony na P Y R i oczywiście będzie jedynym tokenem użytkowym dla obu firm, czyli DeFi osiemnaście i Vulcan Forge. Jeżeli chodzi o ten token, to nie musicie się obawiać, jeżeli są takie osoby, które go posiadają. Wypływ tego tokena zostaje na ten moment wstrzymany, natomiast istniejące tokeny zostaną w odpowiedniej proporcji zamienione do tokena P Y R. Posiadacze będą mogli wymieniać swoje tokeny za pośrednictwem odpowiedniego portalu.
Jak tylko padnie jakaś informacja, będziemy Wam podawać Blockchain Gaming Newsa albo obserwujcie na Twitterze Vulcan Forge. Natomiast wszystko tutaj zmierza do tego, żeby wycofać token T jedenaście i tak jak wygląda cały ekosystem Vulcan Forge, oprzeć to na tokenie P Y R. Sama aplikacja na ten moment powinna zostać zastopowana do momentu, aż po prostu wdrożą token P Y R, żeby mógł aktywnie działać w tej aplikacji. No i jak przeniosą całą grę na blockchain Elysium, czyli dedykowany blockchain, który jest używany w całym ekosystemie Vulcan Forge, ponieważ studio Vulcana przejmuje całkowicie to i również nazwa się zmienia z DeFi jedenaście, wszystko się zmienia na Vulcan Eleven. Immutable X zauważyło pewne bariery, jakie tworzą się w blockchain gamingu i zamierza uruchomić w kwietniu swój paszport. Ma to być non-custodial wallet, który będzie pozwalał graczom za pomocą jednego kliknięcia właśnie wejść w gry Web trzy. Taka budowa paszportu była wzorowana na Xbox Gamer Tag albo Apple I D. No i ten paszport oprócz możliwości logowania się do projektów związanych z blockchain gamingiem będzie również zawierał portfel cyfrowy, również pomagał chronić wszelkie mm, asety zawarte na tym portfelu przed oszustami oraz, tak jak wcześniej powiedziałem, będziemy mogli zostać uwierzytelnieni na wszelkich, we wszelkich grach i platformach związanych z rynkiem Web trzy. To nie jest jedyny projekt tego typu na świecie, bo jak wiecie albo nie wiecie, Gameswift, czyli polski projekt, który tutaj stawia swoją platformę na Polygonie, również zamierza coś takiego wprowadzić. Natomiast już podobną rzecz mamy wprowadzoną w Tezosie i w ich portfelu, który dokładnie zakładamy jednym kliknięciem poprzez czy to zalogowanie się Gmailem, czy Facebookiem, czy inną platformą społecznościową. Tutaj przyjdzie nam poczekać do kwietnia i wtedy będziemy mogli ocenić, jak to wszystko działa i czy spełnia swoje funkcje i pozwala większej liczbie graczy z rynku tradycyjnego zapoznać się z projektami Web trzy, bo na ten moment właśnie to jest największa bariera niezrozumienia całego tego wejścia, skomplikowane portfele, skomplikowane informacje odnośnie N F T, odnośnie blockchaina. To musi być wszystko bardzo proste, dostępne na wyciągnięcie jednego kliknięcia. Tak jak instalujemy grę, klikamy, przeprowadza nas to od punktu A do punktu B i możemy sobie wtedy swobodnie pograć. Dopiero potem, jak gracze się zapoznają tutaj z takimi projektami, będą mogli rozpocząć edukację kryptowalutową. Sorare w końcu udało się doprowadzić do końca swoją największą misję i pozyskać ostatnią ligę z Wielkiej Piątki, czyli Premier League. Oficjalnie wszystkie dwadzieścia klubów dołączyły do Sorare i już się pokazały w panelu. Ja na ten moment nie doradzam, żeby zakupować karty z angielskich klubów, ponieważ na wstępie one są bardzo drogie, chyba że ktoś rzeczywiście poszukuje kart w wydaniu kolekcjonerskim, no to wtedy warto zapolować na te pierwsze cyfry.
Pamiętajcie również, że tutaj od nowego roku dużo się pozmieniało w ligach Sorare. Mamy odpowiedniki właśnie tych pięciu lig, gdzie gracze mogą w bezpłatny sposób przejść i zacząć się uczyć, jak wygląda właśnie ten blockchain gaming, jak wyglądają fantasy ligi na Sorare. Mamy wdrożone również gry i ligi z market capami, które pozwalają też również w łatwiejszy sposób pokonywać kolejne szczeble. Natomiast to wszystko dostaniecie w dedykowanych filmach. Ja już mam to wszystko rozpisane. No i w tym tygodniu już pierwszy film powędruje na mój kanał, także zachęcam do oglądania, szczególnie osoby, które jeszcze w ogóle nie miały styczności z projektem Sorare, czyli futbolowej fantasy ligi opartej o karty kolekcjonerskie. Również związane z piłką nożną, RealFevr wydaje szósty drop. Jest to drop związany z Pucharem Portugalii, no i unikalny moment również będzie podpisany przez piłkarza. Jeżeli chodzi o datę emisji tego dropu, to macie dziewiątego lutego, także jest czas, żeby się przygotować i zdecydować się, czy dokonacie tego zakupu. Spójrzmy teraz na Wilder World, czyli drugi metaverse w dzisiejszych Blockchain Gaming Newsach, a w zasadzie patrząc jeszcze na Volcan Forged, można powiedzieć, że trzeci. Wilder World jest to projekt, który mówiłem w jednym z moich shorts, że spoglądam. Tam wymieniłem w sumie siedem metaversów, także warto sobie przejrzeć takiego shortsa i zobaczyć, na co ja spoglądam. Wydaje mi się, że ten projekt też może zrobić furorę. Trzeba zauważyć, że koncepcyjnie pracują chyba od ośmiu lat, natomiast taka mocna deweloperka zaczęła się od dwóch lat. Jesteśmy właśnie po wydanej fazie pre-alpha, gdzie pokazali, jak to wszystko wygląda, a grafika naprawdę jest obłędna, bo również robiona według nowych standardów i nowego silnika graficznego Unreal Engine pięć. Miasto całe jest wzorowane na oryginalnym mieście Miami, a więc kto jeszcze nie miał okazji, żeby odwiedzić, będzie mógł to zrobić w sposób wirtualny i uważam, że budowanie w ten sposób metaversów ma bardzo ogromny sens, bo powoduje, że osoby, które prawdopodobnie nigdy nie będzie w życiu stać, żeby polecieć na drugi kraniec naszej półkuli, będą mogły poprzez takie metaversy poznawać ludzi, kształcić się, zwiedzać, oglądać inną kulturę zupełnie w nowych zakątkach. Przypominam, że nie tylko miasto Miami jest tutaj wdrożone, również podobny metavers buduje Egipt, również Dubaj i kilka różnych miast czy państw stara się wdrożyć swoje pomysły związane z takim wykorzystywaniem świata wirtualnego. Wszystkie osoby, które lubią klimaty Piratów z Karaibów, zachęcam do przejrzenia projektu Pirates of Araland, tym bardziej, że macie kolejną emisję ich tokena. Będziecie mogli zakupić w Private A token zarówno na platformie Synapse'a, ale również na giełdzie Kanga Exchange. Jeżeli chodzi o formę zakupu na obu tutaj tych platformach, to tego nie będę Wam wyjaśniał. Macie to wszystko pięknie rozpisane, jeżeli chodzi o naszą stronę Krypto Ekipy i tutaj u góry właśnie pojawia się link, z którego możecie skorzystać i przeczytać, w jaki sposób dokonać tych zakupów. Jeżeli chodzi jeszcze o naszych partnerów, to również Gameswift podpisał projektem, który obserwujemy i który wydaje się być ciekawym projektem na rynku polskiego blockchain gamingu, a mianowicie RoboHero. Teraz już wiemy, że RoboHero pojawi się na blockchainie Gameswifta. Gratulujemy partnerstwa. No i będziemy się przyglądać, jak oba projekty się rozwijają. Zachęcam również na spojrzenie na platformę MetaPro. Nie tylko projekty, które chciałyby z rynku Web dwa przenieść się na Web trzy, bo właśnie MetaPro umożliwia wykonanie takiego zabiegu. Natomiast również zachęcam osoby związane z gamingiem, ponieważ mają tam nody, czyli to, co znamy z takich platform jak na przykład Gala Games, a podpisywane partnerstwa są coraz ciekawsze. A jednym z tych najciekawszych partnerstw, przynajmniej w mojej opinii, jest projekt Citizen Conflict, który miałem Wam okazję pokazywać na niektórych moich piątkowych live'ach. Także odsyłam do platformy i odsyłam również do kanału Macieja, na którym były rozmowy branżowe z tym projektem oraz live, gdzie wszystko do, doskonale macie wytłumaczone, czym się platforma zajmuje i co w najbliższym czasie możemy się spodziewać. Jeżeli chodzi o ważne ogłoszenia, to również mamy takie ogłoszenie na Wemix, bo została wydana kolejna część gry Mir, tym razem część się nazywa M. Ja już troszeczkę podziałałem. Mnie co martwi, to jest ten tryb automatyczny, ponieważ uważam, że on powoduje, że gracze nie są tak zaangażowani ciągle w tą rozgrywkę, czyli mining i ekspienie potworów polega na tym, czy wykonywanie misji, że włączamy automat i możemy się pożegnać z telefonem praktycznie na cały dzień. Jedynie przy bossach, jeżeli zaczniecie tutaj tą rozgrywkę, nie polecam zostawiać automatu. Jest dużo większa szansa, że jednak automat położy Wam całą zabawę. Tyle plusem Mira M spośród kolejnych części, że dialogów już nie mamy w języku koreańskim, są one również w języku angielskim, także pozwala troszeczkę się wkręcić w to, co się dzieje w tym świecie. No i oczywiście, tak jak w poprzednich wersjach, możemy sobie również ściągnąć na komputer, jak i na urządzenia mobilne. Czy ja przetrzymam to i będę dalej grać? Powiem szczerze, z dnia na dzień gra coraz mniej mnie wciąga z uwagi właśnie chyba na ten automat, chociaż dla osób, które są zajęte, posiadają dwa telefony, no to to jest jakieś rozwiązanie. Włączasz na automacie, drugi telefon używasz do, do pracy i w sytuacji, kiedy prowadzimy normalne życie rodzinne, normalnie pracujemy, również możemy grać. Ale czy o to chodzi w grach? Nie wydaje mi się. I ostatnia ciekawostka w dzisiejszych Blockchain Gaming Newsach. Age of Rust, mam nadzieję, że kojarzycie taki projekt, bo u mnie często przejawiał się na kanale. Tak, dla niektórych z Was to jest ten projekt, który obiecał, że w grze są zamknięte dwadzieścia trzy bitcoiny i sporo tokena Enjin. Mieli ukończyć całą grę w tamtym roku, nie było żadnej informacji. Gra niby działa, ja sam nie testowałem, bo jeżeli chodzi o wymagania, to naprawdę są kosmiczne, żeby grać na tych najlepszych parametrach, a te minimalne również są podkręcone na maksa, także kłania się tutaj mocno optymalizacja. Natomiast już powoli przenoszą asety na sieć Polygon, a wcześniej, przypominam, gra była na Enjinie, także widać, projekty gamingowe powoli uciekają tutaj z blockchaina. Enjin, mimo że jest stworzony dla nich dedykowana gałąź blockchaina, natomiast niestety na Enjinie kuleje prawdopodobnie i finansowanie projektów, i marketing, no bo jak sami przyznacie, o Enjinie rzadko kiedy słychać, a powiem szczerze, projekty naprawdę były tam pierwszej klasy, między innymi Alterverse, który dzisiaj był wspominany. W oczekiwaniu na kolejny film polecam zostawić łapę w górę oraz komentarz. Nie macie pomysłu na komentarz, wystarczy hashtag R C E Games. No i oczywiście subskrybujemy ten kanał. Piona i diabeł znika, heja!